Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w piątym odcinku z serii Dino Zoo w grze Prehistoric Kingdom. I słuchajcie, tak, jak możecie zauważyć, tam w tle nam się maluje piękne wzgórze, ale nie jest to zwykłe wzgórze, bo jest to wulkan. I właśnie taki oto wulkan mi się zamarzył, a właściwie to Motrice i bardzo dziękuję Ci, kochany, za to, że mi podpowiedziałeś, <laughs> zasugerował, że właśnie przecież dinozaury tak bardzo lubią wulkany i meteoryty, że czemu by im nie zrobić wulkanu? No i stwierdziłam, że tak, to jest rewelacyjny pomysł, więc taki oto wulkan powstał tutaj na tej drugiej wyspie i tu wokół tego wulkanu przynajmniej z tej części planuję wybieg po tej części. Ta druga część wyspy chciałabym, żeby chyba została taka bardziej dziewicza, dzika. Tutaj też nie ma ścieżki, więc może właśnie zostawię ją sobie bardziej taką niezagospodarowaną, tylko dodam tutaj więcej roślinności, taki bardziej tropikalny lasek po tej stronie. A dinozaury będą właśnie tutaj i tu będą mieć jeszcze jeziorko, dostęp do tego jeziora. Tutaj chciałabym zrobić coś dla gości w tej części, w tym takim wystającym kawałku wyspy. Więc no zobaczymy, ile mi się dzisiaj uda zbudować, tyle zbuduję. Nie jestem do końca pewna, czy zajmę się też tą częścią dla gości dzisiaj, ale na pewno zrobimy sobie wybieg i będziemy mieć dzisiaj nowego dinozaura. Ale to później Wam o nim troszkę może jeszcze przeczytam nawet. Słuchajcie, stwierdziłam, że skoro nie mamy tutaj takich pełnych opisów jak... Oho, T-Rexio mi tutaj ryczy. Pokaż się, T-Rexio. Gdzie ty jesteś? Co, wlazłeś do wody i nie możesz wyjść? Czy o co ci chodzi? Oj, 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 pokaż się, kochany. To ty tak ryczysz, czy to nie ty ryczysz? Wy nie chcecie nigdy ryczeć do kamery, prawda? Oczywiście, że nie ty, to twój kolega ryczy. Gdzie on jest? Ostatnio ich w ogóle nie mogłam znaleźć, tak mi się tutaj schowały. Dobra, nie szukam ich, bo to nie jest takie proste na tak dużym terenie, więc dzisiaj wsadzimy sobie kolejnego dinozaura na wybieg. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A nie pokazałam Wam jeszcze tutaj w środku, wewnątrz wulkanu. Szukam czegoś, co będzie imitować lawę, ale nie udało mi się tego znaleźć, więc w środku zrobiłam właśnie takie skałki i ozdobiłam roślinnością. Możemy uznać, że to po prostu jest wulkan, który jest już nieczynny, nieaktywny i tam zarosło właśnie jakimiś krzaczkami, jakąś roślinnością, jakieś nowe życie sobie tam powstało. Więc tak, dobra, <laughs> biorę się za budowanie i wracam do Was po skończonym projekcie.
Wybieg dla Edmontozaura skończony. Zaraz Wam bliżej pokażę, co my tutaj stworzyliśmy. Pierwszy raz zrobiłam takie jakby wzgórze na wybiegu i dzięki temu goście spacerujący tutaj niżej ścieżką będą mieli możliwość właśnie podziwiać zwierzęta, które będą się tutaj karmić, które będą właśnie jeść, bo tutaj im dałam też te misy, na których będą mieć jedzenie. Zrobiłam im też taką grotę u podnóża właśnie naszego wulkanu. To jest już nieczynny wulkan, więc mogą sobie tutaj spokojnie spać i spędzać czas. Mam nadzieję, że grota nie będzie dla nich za mała. No i tutaj mają jeszcze to jeziorko. Zastanawiam się, czy nie zrobić im czegoś na środku, jakieś mini wysepki czy czegoś, ale to najwyżej sobie później wyedytujemy.
I tutaj została po prostu taka dżungla, może to jeszcze zmienię, jak się będę bawić tym terenem po środku, bo tutaj też zrobiłam właśnie taką małą dżunglę, ale chciałam, żeby goście póki co, przynajmniej póki tu nic nie ma, czuli się faktycznie jak w takim, wiecie, tropikalnym, pradawnym raju, jakby cofnęli się o miliony lat wstecz, więc mam nadzieję, że mi się udało. I tutaj też te drzewa są takie nieco większe po tej stronie. Jeszcze powinnam bardziej zalesić tę część wyspy, ale to sobie też dokończę, a póki co skończony mamy właśnie wybieg i będziemy mogli lecieć po nasze Edmontozaury. Wejdziemy sobie teraz do centrum zwierząt. W ogóle miałam moment, że chciałam coś skopiować z innego wybiegu i nie mogłam znaleźć tego wybiegu. Nie wiedziałam, który to wybieg. Także no tutaj nasze Dino Zoo się fajnie rozrosło. Zobaczcie, tutaj jest naprawdę sporo wody. Myślę, że chyba pora troszeczkę już z tą wodą przystopować. Może ta rzeka jeszcze gdzieś tutaj się pociągnie, będzie płynąć. Ale jeśli chodzi o takie duże akweny wodne, no to już będę raczej, przynajmniej taki mam teraz zamysł, że już raczej ich kontynuować tutaj nie będę. Chyba że, no nie wiem, u mnie to się wszystko zmienia jak w mgnieniu oka, ale na razie na pewno odejdę od tych takich właśnie wielkich jezior i wysp, tylko postaram się stworzyć teraz coś bardziej w innym klimacie, może bardziej w klimacie umiarkowanym. No zobaczymy i bardziej się chyba przeniesiemy w tę stronę. A teraz lecimy do centrum zwierząt i kupujemy Edmontozaura, tak. Jeśli chodzi o biomy, to Edmontozaur zdecydowanie tutaj chyba lubi wszystkie biomy. Temperatura od 22 do 28 stopni, wytrzymałość ogrodzenia to poziom drugi i ogrodzenie nie może być właśnie niższe niż 2,5 metra. Jeśli chodzi o jego dietę, to właśnie jest roślinożerny i populacja, jeden samiec i 9 samic. No dobra, dobra, znamy ten typ panów. <laughs> I ma 4 gwiazdki. Rozumiem, że to jest jego atrakcyjność. Fajny jesteś, bardzo jesteś ładny i w ogóle jesteś sporo większy od człowieka. No nie chciałabym tak stanąć z tobą oko w oko, bo myślę, że taki w sumie taki koń trochę. Wielkość takiego konia, no trochę większy niż koń. A jak wyglądają samice? Bo ja teraz jestem na samcu, prawda? Czy ja byłam na samicy? A, w ogóle między tymi skórkami, one też się różnią tak jakby gatunkami, tak? I one też się różnią wielkością między tymi skórkami. Ten jest najmniejszy, tak, już załapałam. Ten jest największy, a ten jest średni. Dobra, wiecie co? Weźmiemy sobie, ten jest ładny, ten zielony. Ale mi się tak naprawdę tutaj wszystkie podobają. Tylko samca muszę wybrać jednego, a samice jak wyglądają? Tak niewiele się różnią kolorami. No dobra, to weźmy sobie samca, tego zielonego, bo on mi się bardzo, bardzo podoba. Wsadźmy sobie jajo do wyposażenia i wybierzmy mu teraz samicę. Na pewno weźmiemy mu też te inne. A nie, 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 ja nie chcę tego samca. Kurczę, wzięłam dwóch. No trudno, no to będzie dwóch samców. I mam nadzieję, że mi się tutaj nie będą żarły. Dwie te samice.
I możemy wziąć jeszcze taką samicę. Ile mamy samic? 4 samice, czyli po dwie będą mieć samiczki. No dobra, i zobaczymy, jak one tam się będą na tym wybiegu prezentowały. Lecimy. Dobra. Wychodzimy z naszego centrum zwierząt, wchodzimy w jajeczko i hodujemy. Puszczamy sobie czas. Halo, czasie, puść się. One mi będą tutaj dojrzewać, te jajeczka. I zaraz będziemy mogli rzucić pierwszego od Edmontozaura na nasz wybieg. Jest, jest, jest. Chodź, chłopcze. Wypuszczę cię tutaj. O, tu mogę cię wypuścić na wzgórzu. Ale cudo, ale jesteś świetny. Jejku, jaki duży jesteś w ogóle. No nie wiem, czy ta grota nie będzie dla was za mała. A ty tak myślisz, czy o co chodzi? Czy tak się nie ruszasz? Nie wiem. <laughs> Dobra, bierzemy też jego. Mam nadzieję, że się nie będą gryzły. Dwóch samców. Miał być jeden samiec, ale zrobiłam lekką pomyłkę, więc wsadzimy sobie dwóch samców. Sporo ich tutaj będzie, tych dinusiów na tym wybiegu. Dobra, rozkręcają się, zaczynają kumać, o co chodzi, że się pojawiły w nowym miejscu. O, jakie wy dźwięki macie! Kto by się spodziewał? Nie no, może nie będzie im za ciasno. Zaraz tą spróbuję wsadzić tutaj do groty. Po prostu niech wszystkie naraz tu nie siedzą. Nie, zobaczcie, jest spoko. One wcale nie są takie wielkie w porównaniu do tego miejsca. Może tutaj powinnam trochę bardziej zadaszyć, gdyby padało, ale myślę, że jeśli chodzi o wielkość, to będzie idealnie. Czy goście już mi tutaj chodzą? O, powinnam sobie te roślinki usunąć stąd. Gdzie wy jesteście, pędzle? Tu, bo mi wchodzą oczywiście na ścieżkę roślinki. Zmniejszę sobie tylko pędzel. No, złaź. Złaź i zaraz wam pokażę, <laughs> tylko chcę usunąć właśnie ze ścieżki. Też mi jakaś na ścieżkę weszła. Dobra. I czekamy na gości, żeby mi tutaj przyszli. Czas leci, dinusie się kręcą po naszym Dino Zoo. Ale jesteście piękne. Zawsze jesteście piękne. Wow, i ten widok z tyłu na góry. Ekstra to wygląda. Wiecie co, ja włączę właśnie ten tryb. I chciałabym włączyć spowolnioną kamerę, bo ta... Uhuhu, ty tak potrafisz na dwóch łapach? Jakie dźwięki, stary! No pięknie zaryczałeś. Chyba jesteś pierwszym, którego mi się udało nagrać. Jak ryczy. Bo zazwyczaj nie chcą mi ryczeć do kamery. Ty też będziesz ryczeć? Nie, ty nie ryczysz. A te co tutaj robią? Chodzą sobie. <gasps> Ale słodziak, jak sobie pięknie leży. Jakie cudo. Zobaczcie, jakie cudo. Aż mu zdjęcie zrobię po prostu. Nie wiem, czy mu zrobiłam. Nie zrobiłam mu, jak leżał, ale teraz mu mogę zrobić, jak sobie śpi tutaj pod drzewkiem. Ale pięknotki!
No, czyli im się podoba, słuchajcie. Dobrze się tutaj czują. Goście, przybywajcie, przybywajcie. Zapraszamy do naszej części wulkanicznej z edmontozaurami. Wulkan pasuje naprawdę tutaj jak ulał. No zobaczcie. Świetny pomysł z tym wulkanem. Dziękuję jeszcze raz, Motrice, że mi właśnie go podpowiedziałeś. Ach, ach, muszę się właśnie więcej bawić terenem, bo to wygląda później nieziemsko, z takiej większej odległości. Bardzo przyjemnie się później patrzy właśnie na taki różnorodny teren. Tak samo jak w tle właśnie mamy góry, więc może tutaj jeszcze coś stworzymy na wyżynie jakiejś. <laughs> A póki co będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Edmontozaury też się żegnają. Hehehe. <laughs> Dzięki za oglądanie. No i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.